Siemanko wszystkim, z tej strony GameChanger. W dzisiejszym odcinku powiem wam trochę o Infernalnych Hordach. Wiecie, jest to nowość w piątym sezonie, yy, ale nie dla wszystkich jest to tak oczywiste, o co w tym wszystkim chodzi. Tak więc zaczynajmy. Ja już pozwoliłem sobie rozpocząć, yy, że tak powiem, Infernalne Hordy i opowiedzieć wam o pewnej drodze w wybieraniu bonusów, które pozwolą wam osiągnąć jak największą punktację na sam koniec i dzięki temu przy wyższych poziomach, yy, takich jak siedem, osiem, będziecie mogli zdobywać macy legendarne do craftowania. W tym momencie można się zapytać, czy yy, farmienie pitsów ma jeszcze jakikolwiek sens. Jak dla mnie kompletnie nie ma i nie miało to już w poprzednim sezonie. Dlaczego? Dlatego, że do pożygu, aż powiedziałbym, jest farmienie glifów i levelowanie ich, gdzie trzeba zrobić około setki runów na podziemia, żeby wylewelować wszystkie glify na maksa, a dodatkowo dorzucili nam jeszcze pizzy, które tak naprawdę niczym się nie różnią, oprócz tego, że są o wiele szybsze, ale ilość zdobywanych maców na koniec jest po prostu porażająca i również, żeby wymaksować wszystkie itemy na maksa, trzeba ich zrobić około setki, jak nie więcej. I jak sam zobaczyłem to w poprzednim sezonie, to po prostu ani jeden przedmiot nie był wymaksowany, bo było to tak nudne. W tym sezonie mamy właśnie te infernalne hordy, które dropią nam macy i to w zastraszającej ilości, ponieważ przy zdobyciu około tysiąca punktów na koniec jesteśmy w stanie zdobyć ich ponad tysiąc, co zaraz wam pokażę. Również pokażę wam najlepsze wybory, jakie wy możecie sobie wybrać. A więc zobaczcie sobie notatki, które tutaj zrobiłem. Tak jak widzicie, w pierwszym, czyli można powiedzieć, że tier jeden, to byłby właśnie wszystkie, wszystkie wybory związane z Hellbornami. Jesteśmy w stanie z jednego, jeżeli oczywiście poszczęści nam się i w jednym runie będziemy dostawać wszystko do Hellborna, to posiadają oni aż plus sześć do punktacji, co, tak jak już wspominałem na początku, równa się z tym, że na samym końcu już przejdziemy przez wszystkie fale, zdobędziemy około tysiąca punktów. Oczywiście są też inne, troszeczkę słabsze wybory, aczkolwiek powiedziałbym, że jedynka i dwójka się troszeczkę ze sobą łączą. To znaczy, Hellfire jest niezbędny do tego, aby dostać Hellborn Spawn. Jeżeli nie wybierzemy Hellfire'a, to niestety, ale Hellborn Spawn nigdy się nie pojawi, ponieważ to jest jakby dodatek do tego y, ognistego deszczu, więc w momencie, kiedy pojawia nam się Hellfire Rain, jest to jakby może nie wybił, wybór pierwszorzędny, ale jeżeli po, po, nie posiadamy żadnego tieru jednego, a posiadamy Hellfire Rain, no to zawsze będzie to ten wybór. E, Dodatkowo Event Spawn pięćdziesiąt procent faster, czyli jakby te wszystkie bonusy, które wybraliśmy, e, spawnują się jeszcze szybciej. Mam na myśli tutaj oczywiście, że jakby po wybiciu określonej ilości mm, potworów, to e, ci wszyscy, te wszystkie bonusy, które e, zostały wybrane, pojawiają się po prostu szybciej. Przez co zdobywamy więcej punktów i mamy większą szansę na zdobycie jeszcze większą ilość matsów, tak? Ostatnim, że tak powiem, takim półkorzystnym dla nas są yy, jest tier trzeci, w której poda, po, dostajemy Fiends plus jeden, Malas plus jeden i Soulspire plus jeden, yy, czyli tak naprawdę są to jedne z najgorszych, ale nie najgorsze ze względu na to, że w dalszym ciągu dostajemy punktację plus jeden, ale jakby to powiedzieć, no, są to wybory tylko wtedy, kiedy nie ma żadnego z tieru jednego albo tieru dwa. Na sam koniec yy, dodałbym czwór, tier czwarty, czyli spawn z wszystkich bossów, które mamy, oraz wszystkiego pozostałego, czyli przyspieszenia gdzieś tam na osiem sekund, czy nielimitowany resource, e, resource yy, i tym podobne. Jeszcze może tam wypaść na przykład plus piętnaście punktów za zabicie rady, ale tak jak mówię, są to niepotrzebne rzeczy, one są tylko utrudniają, a tak naprawdę nie jesteśmy w stanie w ogóle zbyt dużo maców na tym zebrać. Teraz pokażę Wam mniej więcej, jak to wyglądało u mnie, y, kiedy przechodziłem mm, ostatni raz Helltide'y. Y, Możecie sobie zobaczyć na tym filmiku, ja go będę troszkę przewijał też, żeby jakby nie, nie pokazywać y, konkretnie wszystkiego. Y, Ale możecie sobie zobaczyć pierwszy wybór, tak? Y, Jak tutaj już widzicie, mam pierwszy wybór z Hellborna. Była to dopiero pierwsza fala, więc oczywiście wybór jest prosty, wybieram Hellborna, tak?
Bo nic poza tym nie jest tutaj ciekawego, chyba że elita, ale jeżeli mamy Hellborna, no to mm, po prostu wybieramy to. Dobra, przejdźmy sobie teraz do drugiego. No i tutaj, jak widzicie, bardzo słaby, bardzo, bardzo słaby drop. Eee, dlaczego? Dlatego, że mamy dwa tiery czwarte. To jest tier czwarty i to, i mamy jeden tier trzeci. Także oczywiście wybieramy tier trzeci, dlatego że yy, no, dodaje nam to chociaż jeden punkt do zdobywania punktów. No i też jest to jakby oczywisty wybór, ponieważ dwa pozostałe nie wnoszą kompletnie nic do naszych wyborów, do naszych punktacji, tak? Przejdźmy sobie do trzeciego wyboru. No i teraz tak, pojawia nam się tier drugi oraz pojawiają nam się tier trzeci. The Burning Masses, zaliczałbym to do, oczywiście, jak pokazałem w notatce, do tieru trzeciego. The Exalted Elite, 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 Elite jest w tierze drugim równo z, z przyspieszeniem spawnu pięćdziesiąt procent, aczkolwiek spawn jest bardziej przydatny, dlatego że szybciej spawnują nam się bonusy. Także jest to oczywiste, że wybieramy to. No tutaj, gdyby nie trafił nam się ten Hellborn, też było bardzo słabo, dlatego że dostajemy tier czwarty i nie pamiętam, co to jest ten Rush, ale to jest chyba przyspieszenie, także też tier czwarty. No ale jeżeli zawsze mamy Hellborn jakikolwiek, to zawsze wybieramy Hellborn. Przejdźmy. O, jest. No i kolejny raz trafia nam się Hellborn, więc tutaj jakby yy, nie ma na co czekać. Od razu wybieramy to, przechodzimy dalej. Kolejny raz mamy Hellborn, jak widać. Tutaj są dodatki, ale mm, tak, jak widzicie, zatrzymam na chwilkę. W tym momencie mamy plus trzy, teraz po moim wyborze będzie plus cztery. Yy, maksymalnie ile można uzyskać? Wydaje mi się, że jest to plus sześć. Wtedy to już chyba yy, naprawdę około tysiąca stu, tysiąca dwustu punktów można uzbierać. Mnie w tym runie wydaje mi się, że uda mi się uzbierać tylko plus cztery, ze względu na to, że nie zdropił mi yy, wcześniej deszcz meteoro-, meteorytów. No i teraz tak, co my mamy tu do wyboru? Tu mamy kolejny raz, yy, pojawia nam się tier drugi, tutaj jest chyba tier czwarty i tutaj mamy tier jeden. Yy, Czyli nawet wyszło na to, że będę miał plus pięć, a plus sześć byłoby z deszczem meteorytów. No to tak jak widzicie, tutaj jest wybór oczywisty. Hellborn Damage. Nie dostajemy nic do punktacji oprócz tego tieru trzeciego. Przejdźmy sobie do następnego wyboru. Tu już się zaczęła dziesiąta fala. O, teraz możemy sobie zobaczyć. Teraz się już zacznie dziesiąta fala. Ja wybrałem sobie Hellfire, dlatego że daje nam jakby od jednego do trzech punktów po każdej fali, więc jest to yy, yy, kolejne dodatkowe punkty w ciągu, wydaje mi się, w ciągu jednej yy, tury jest chyba cztery albo pięć deszczów meteorytów. Yy, tutaj do wyboru były tiery czwarte, tutaj był boss, a tutaj była e, dodatkowe punkty z rady, ale doda-, dodatkowo zadałem pięćdziesiąt procent obrażeń, więc y, przy ósmym tierze jest to już dosyć ryzykowne, więc nie polecałbym, aczkolwiek te piętnaście punktów to też nie jest jakby, nie jest nawet jedna skrzynka tak naprawdę, możemy za to jedynie wydać na złoto. Spamowanie bossa, yy, który się tutaj pojawił, jest kompletnie bezużyteczne, a choćby dlatego, że spawnuje się tam Butcher, ja ostatnio miałem ich dwóch naraz, no i obydwoje mnie zraszowali i dostałem stuna i niestety nic nie mogłem zrobić, a dodatkowo bije się ich znacznie dłużej niż pozostałe potwory, więc po prostu jest to dla nas utrudnienie, a nic w zamian konkretnego nie dostajemy. Troszkę dalej, jak widzicie, tutaj na początku miałem, e, czterdzieści pięć, e, legendarnych matsów. E, oczywiście nie dograłem, e, do filmiku na sam koniec, ile było po, e, zakończeniu, e, ale, e, mogę wam powiedzieć, że było to dokładnie tysiąc dwieście, także na pewno jest to opłacalne. Byłoby jeszcze więcej, gdybym zdobył jeszcze więcej punktów, ale jak możecie zobaczyć na filmiku, zdobyłem ich siedemset dziewięćdziesiąt pięć, ponieważ już jedną skrzynkę otworzyłem. siedemset dziewięćdziesiąt pięć, a udało mi się zdobyć ponad tysiąc w poprzednich runach, więc mm, wydaje mi się, że nawet tysiąc trzysta do tysiąc czterysta maców jesteście w stanie zebrać, y, w momencie, kiedy jakby zdobycie tą maksymalną ilość punktów. To było w sumie tyle. Nie mam tutaj jakby nic więcej do dodania. Yy, powiedzcie, co sądzicie o tym i czy może wy macie jakiś lepszy sposób na zdobywanie więcej, yy, punktacji podczas infernalnych hordów. Yy, również zostawcie łapkę w górę. Tutaj jeszcze raz na koniec pokażę wam, yy, listę, yy, jak to powinno wyglądać w moim uznaniu. Jeżeli uważacie, że coś można by było zamienić albo dodać, dajcie znać. Mm, no i tyle. Życzę wam powodzenia, zdobywania jak najwięcej punktów i łapa musi się zgadzać. Do zobaczenia. Hej.